Ostatnio łatwo przyszło, łatwo poszło. Jak to się mawia, no poszło po królewsku. Przyszło też, no ale dzisiaj taka batelka i stwierdziłem, że zaryzykuję. Sprzedałem jednego Wild Lotusa. Został Wild Lotus i motylek. No ostatnio było smutno, ale zobaczmy. To będzie królewskie ryzyko. Tyle powiem. Standardowy trybik i zobaczmy, co tutaj będzie. Na rozkręcenie eleganty, beast case'y i weapon case'y. Zobaczymy, co tutaj rzuci. Rosso ostatnio okradł. Okradł mnie na batelkę za stówkę. Więc no zobaczmy. Zobaczmy. Mam nadzieję, że rachuneczki będą tutaj wyrównane. No i leci pierwszy elegancik. Dwa redline'y. Ale za 8 dyszek nie minimal wear, no to nawet dobrze. Fajnie by było, jakby z pierwszej to mi wleciała taka AWP Prince. Widzowie na kodziku potrafiali. Ja niestety ani razu z tego eleganta takiej AWP nie trafiłem i chyba nawet nie widziałem. Jedynie w bitwach od widzów. Mamy AWP, ok, 470, wychodzimy na prowadzenie pierwszym beast case'em, więc super. Ale ta AWP Hiperbestia, no jakby wpadła tam za 300 czy za 500, byłoby mega dobrze. Na razie jest tak nawet, nawet. USP, dwa razy ten sam, dla mnie i dla Rosso i mamy podobnie w ogóle. Rosso ten wariat leci, leci konkretnie, no jak w batelce za stówę. Dwa karambity Lore za 10 kafli trafił. Parakord mi przeleciał, ale Hiperbestia za 333, Weapon Case'ik, może koska? O, Glock smoczy tatuaż za 500 dla Rosso. Rosso wychodzi na prowadzenie weaponem. Na WP Lightning mi tam przeleciała, jedynie tak przefrunęła. Może tutaj, ostatnio w takiej bitwie na Underdogu trafiłem Bowie Emeralda. Ale bronzmorfy dla Rosso, no Rosso się nie zatrzymuje. No, dwie koski tam mu kuźwa przeleciały, ty wariacie nie wariuj, fuck. Fuck dla ciebie. I ametyst na buście nie daje mi nic. Decimatorek. No i Falcon dla Rosso, ej, no ametyst na buście miał nam dać mocne skiny, dzisiaj nie dał. Butterfly Slaughter przeleciał, M9 Butterfly Knife Slaughter i to by był underdog. Liczymy na Wild Lotusa. Dawaj fabrycznie nowego Wild Lotusa. Przecież to by był tak dojebany underdog, że ja nie mam pytań. Tak dojebany underdog by był, patrzcie te skiny, trzy pierwsze i tyle. I by wystarczyło. Ale niestety. Możemy to zakończyć płaczącą emotką.
Odblokować tego motylka, sprzedać go sobie i spróbować jeszcze. I spróbować tego karambita Gamma Emeralda chociaż odzyskać. No takie dwa sobie tam były po lewej. Nie wierzę, że to na underdogu by dało. Nie no, ta skrzyneczka tutaj kradnie mi sporo. No w tej chwili jest źle. Bardzo źle. Pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa. A w tym momencie jest w ogóle tragedia. No nie wypadnie, nie wypadnie. Wiecie co? Próbujemy. Jeszcze raz standardowy i spróbujemy trafić Dragon Lorkę z Beast Case'a na buście. Może dzisiaj jakaś tania skrzyneczka da. Damy jeszcze to, licząc na Wild Lotusa fabrycznie nowego. Szkoda, że w tej bitewce pod koniec może tak nie oddało mi takiego fabrycznie nowego Wild Lotusa po ostatnim odcinku, no ale no nie chcę na razie oddać. Zobaczmy standardowy tryb może teraz. Najlepszy drop to US... Nie, fabrycznie nowa AWP Neonoir moja, ok. Ja liczę tu na comeback, nie wiem, nawet nie Dragon Lorką, Meduza może wpaść. Glock, ale AWP lepsza, 5 stówek dla Isamu. Na razie mam najmniej. A mówiłem ostatnio, że ten underdog to jest mój nowy królewski tryb. Mówiłem to? No mówiłem, nie? Ale tyle tych underdogów dało, że dzisiaj stwierdziłem, że lecimy na normalnym i było trzeba walić te underdogi dalej, nie? Do upadłego. No WP Neonoir, no 3 skrzynie jeszcze. No jeszcze Gloczek za 180, no nie, no musiałem trafić parakordę, żeby tu wyjść na prowadzenie. O wilku mowa, no Emily trafiła. Za tysiaka ostatni beast. USP kill confirmed. No i zobaczmy, no skrzynia z Wild Lotusem. Huntsman Emerald. Obok. I co mi zostało? Wild Lotus. Ten, o którego walczyliśmy. Ten, o którego walczyliśmy, tak wiele zabrał. Polećmy, polećmy jeszcze.
Polećmy jeszcze takim underdogiem. Jeszcze takim underdogiem. Może po prostu dało mi podpowiedź, że underdog jeszcze mi da. Może. No da, nie? Na underdogu pewnie, że mi da. Zawsze mi da na underdogu. Ale skiny. Dwie skrzynie jeszcze. Porażka na wysokiej linii. To jest akurat już ciężka sprawa. Dajmy sobie tego Luxuriusa na buście. Ciekawe, co da z dwóch skrzyń. Okej, mamy Digla Golden Coila. No średnio. Zobaczmy jeszcze jedną. Oj, Famasik. Oj, nie, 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 nie. A dajcie, no dajcie. Fabrycznie nowy. Wraca do mnie. Nie wróci. Ile jest na fabrycznie nowego? 0,15. Nie no, ostatnio jak tak klikałem, to bardzo, bardzo dużo ich dawało. Dzisiaj już nie. Motylków też już nie daję. Robię skinka dla was. Robię skinka dla was. Dajmy Secret Case'a na boosta. Otworzę dwie. Co tutaj wleci? USP Neo-Noir i M4A4 Emperor. Było trzeba brać tego Karambita Emeralda i uciekać w siną dal. Mamy Shadow Daggersy Lory, ale to nie jest jakiś mega drop. Nowy kałaszek, a jest on chociaż, nie wiem, minimal wear? 4 stówki, to też tak średnio. Dobra, jeszcze raz. No i średni ten skinek. Spróbujmy jeszcze może tego nie ametysta, tylko Beast Case'a. Ile mamy? 0033. To okej, dwa razy to samo na Dragon Lore i na Meduzę. Hiperbestia. Dwa razy i Jaguar. A WP zostawię.
Okej, i powiem tak, tą AWP dzisiaj macie do wygrania. Żeby wygrać AWP, wystarczy napisać dzisiaj znicz, zapalacie znicz, łatwy skinek do wygrania, zostawiacie łapę, dzisiaj dwie łapeczki, to tylko 84 groszy, bo jest bieda. I musicie zostawić suba u mnie na kanale, żeby wygrać skiny. No sami zobaczcie, że ludzie wygrywają, żeby nie było. Pamiętajcie, że unlock kolejny będzie dopiero 31, a później dopiero w sumie jakoś 7-8 czerwca, ponieważ mnie nie będzie przez chwilę. I tyle. A jakbyście chcieli pograć na CSGO Skinsie, zrobić nowe skiny, klikacie ten plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymacie darmowe 2 zł i 10 groszy, plus dodatkowo 10% do wpłaty z moim kodem, czyli wpłacasz 100, masz 110, wpłacisz 1000, masz 1100. Masz metody płatności Blik, Visa, skiny, PaySafeCard, SMS. Pamiętaj, że strona jest dla pełnoletnich. I leci Dragon Lorka. No nie ma Dragon Lorki, mam jeszcze 2600, robię batelkę za to wszystko i na 4 osoby na standardowym trybie. Ale no jest kiepsko, jest kiepsko. Tutaj raczej już bez szans na cokolwiek dobrego. Chyba że mnie zaskoczy ten. 3% Wild Lotus fabrycznie nowym kałaszkiem. No zobaczmy. Czy będzie go chciał oddać, bo raczej nie. Wzięło wszystko, co miałem. Wszystko, co miałem, wzięło. Pamiętajcie, że nie zawsze się wygrywa, nie zawsze trafiacie najlepsze przedmioty ze skrzynek. I przykładowo Paracord leci dla Alexa. No i to jest dobry dropik, nie? Ze skrzyni za 250, bardzo fajnie. O, tutaj trzy fajne skiny, no bardzo fajne. No Dragon Lorki nie ma i procentóweczki, no. Z pierwszej nie ma nic. No, mamy Wild Lotusa. No mamy Wild Lotusa, no mamy. <laughs> Mamy Wild Lotusa. Kuźwa, jest comeback jednak, nie? <laughs> Jednak jest delikatny comeback. Co tu kuźwa jeszcze dać? Dobra, jeden ametyst. Jeszcze raz underdog. Jeszcze raz. Proszę. Ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz. Michael i Emily, wysyłamy faka, niech to kuźwa leci. Proszę. Nie róbcie, ale teraz jaj, nie? Wiedziałem! Wiedziałem, że tak będzie! Ja od razu mówię, nie no, nie róbcie jaj, żeby nie było, że motylek wypadnie. No i chuj. Bombki strzelił. Będę się śmiał, jak to na standardowym trybie odda.
Chociaż jeszcze jest szansa na dwa Wild Lotusy. Widziałem u Szeligi. Było tak. Zrobił battle na 3 osoby i dwa Wild Lotusy wpadły, więc jest taka szansa. Ale już dało przy poprzedniej bitwie z ostatniej skrzyni i to była ta szansa. Emerald Weby za dużo nie dają. No i tu by było mocno, jeszcze 16 dla mnie. To by był no nawet powrocik. No ale tak to mamy lipkę, nie powrót. Ale może jeszcze da jednego. Zobaczmy w sumie, jak tak na bitewce rzuciło. No nie ma. Może jeszcze jeden? No, Huntsmanik nie wypadł. A szkoda, bo w sumie ten Huntsman też by trochę podratował. Nie ma. Nie ma, nie ma, nie ma. Ale ja spróbuję jeszcze, bo to nie satysfakcjonuje mnie ten powrocik. Kurde, motylka teraz trafiłem. Nie, wątpię, że go trafię. Supreme Knife Case może mi coś da. I coś takiego robię. Standardowe na 3, albo jeszcze raz ten underdog, bo w sumie patrzcie. Zrobiłem underdoga i dostałem motylka. To teraz raczej nie dostanę nic, nie? No miejmy taką nadzieję, zróbmy to. Po prostu to zrobię. Po prostu to zrobię, bo ten Wild Lotus fajnie, że wrócił. Fajnie, naprawdę, fajnie, cieszę się. Ale miałem takie dwa i miałem takie dwa motylki. Nawet trzy chyba w najlepszym momencie miałem te Wild Lotusy trzy. Ale teraz nie mam. Mam nadzieję, że one wrócą. Oj, emeczka jeszcze za 6 stówek dla mnie. No tutaj słabo, bo mam najwięcej, a to underdog. Jaguar jeszcze za 400? Nie, za 200, no chociaż tyle, ale i tak mam najwięcej. 5-7. Ej, Well Worms, dwie dyszki więcej, to też nic nam nie daje. No to ładnie. No to ładnie. Też, ale na standardowym bym tego nie wygrał. A wupka dla was. I mam jeszcze 4 stówki. Jest 5-7. Jeszcze jeden 5-7. Jakby dało Dragon Lore. Emeczka gracz. Ale za 119. No i mamy 152 ziko. O, ze skrzyni za 9 dyszek, ale kałaszek za 300.
No i tutaj koski już nie będzie. Jeszcze jedną otworzymy. Jeszcze jedna leci. No i to by było na tyle. Na razie.